Jedną z technologii, która wyróżnia suszarki Whirlpool, jest na pewno szósty zmysł, którego ikonę macie Państwo na froncie każdej suszarki z linii Supreme Silence. Jak powiedziałem wcześniej, czujnik ten kończy proces suszenia wtedy, kiedy Państwa tkaniny są odpowiednio wysuszone. Czy to do szafy, czy to do prasowania, czy to na wieszak, czy ekstra suche w przypadku grubych rzeczy, jak chociażby szlafroki czy ręczniki. Gdzie ten czujnik się znajduje? Już Państwu pokazuję. W tym celu zabiorę Państwa do wnętrza naszej suszarki, czyli do jej bębna. Bęben, jak Państwo widzicie, jest oświetlony diodą LED, po to, żeby korzystanie z urządzenia było jeszcze prostsze i bardziej przyjemne. Czujnik szóstego zmysłu znajduje się wewnątrz urządzenia, po jego lewej stronie, tutaj pod moją dłonią, a już Państwu pokazuję go z bliska. Czujnik ten znajduje się tutaj od wewnętrznej strony, po lewej stronie drzwi, właśnie w tym miejscu.